Negocjacje w Genewie okazały się ważniejsze niż można było przypuszczać jeszcze kilka dni temu. Zwłaszcza po tym, gdy stało się wiadomo o zmianie przewodniczącego delegacji z Kostiukowa na Miedinskiego, choć ostatecznie Kostiukow i tak pozostał w tej delegacji ze strony Rosjan. I po wpisach Budanowa o tym, że teraz uczymy się lekcji historii i właśnie w Genewie będziemy o czymś rozmawiać. A potem jeszcze po dzisiejszym wpisie Umerowa. Tak, członka naszej delegacji o tym, że no, okazuje się, że naszym głównym zadaniem jest dziś rozwiązywanie kwestii humanitarnych, a nie terytorialnych czy wojskowych, właśnie humanitarnych i tych związanych z bezpieczeństwem humanitarnych. To był akcent, ale wiecie, wszystko potoczyło się trochę inaczej i ma to szczególnie duże konsekwencje. To jednak niesie ze sobą konsekwencje dla pozycji Ukrainy, jeśli wierzyć wydaniu The Economist, które dziś ukazało się z bardzo ciekawym materiałem. Tak piszą dziennikarze, o czym? Że faktycznie wewnątrz ukraińskiej delegacji jest podział w poglądach na to, jak szybko należy zakończyć wojnę. Czy należy ulegać presji Donalda Trumpa? A może nie trzeba? Może po prostu zwolnić, nie poganiać koni i spróbować jeszcze trochę przeciągnąć czas, tak jak właściwie robią to Rosjanie, żeby przypadkiem nie wejść na terytorium. To, co w opinii publicznej nazywa się ukraińską kapitulacją, tak, warunki kapitulacyjne, oddanie terytoriów i tak dalej, to właśnie o to chodzi. A jeśli wejdziemy na to terytorium, istnieje ryzyko, że ta wojna po prostu nigdy się nie skończy. I to nie jest filozofia tylko Departamentu Stanu, choć ktoś może odnieść wrażenie, że Donald Trump wywiera większą presję na Ukrainę. Ktoś może mieć wrażenie, że Rosja w ogóle nie odczuwa takiej presji, chociaż dziś bardzo dużo mówi się też o czynniku chińskim. Tam spotkanie z obiema stronami i, i właśnie odbyło się spotkanie Macrona z Modim. Dziś również Macron osobiście prosi Modiego, by wpłynął na Putina, a Sybiga już bezpośrednio rozmawia z szefem M S Z Chin. Dobrze, powiecie, że jest jeszcze jedno skrzydło, to departament, czy jak to się tam nazywa, zarząd zajmujący się kontaktami międzynarodowymi w samej partii komunistycznej, tak, Chińskiej Republiki Ludowej, tak, to też bardzo potężna struktura, ale jednak coś się tam mniej więcej dzieje. I tutaj taki materiał i piszą o czym? Że wewnątrz delegacji jest skrzydło, na którego czele faktycznie stoi lider grupy negocjacyjnej, szef kancelarii prezydenta Ukrainy, Kyryło Budanow, i on uważa, według wydania The Economist, według tej wersji, że interesom Ukrainy najlepiej służy jak najszybsze zawarcie porozumienia pod przewodnictwem U S A. Budanow, tak, to właśnie to skrzydło. Inna część delegacji obawia się, że wkrótce nadejdzie czas. Zastanawiam się, kiedy dokładnie będzie można podjąć jakieś konkretne działania w tej kwestii.
To znaczy ten czas nie nadejdzie, ten czas jest bliski, to znaczy on po prostu się skończy. Chodzi tutaj o to, że okno możliwości się zamknie. Druga część ukraińskiej delegacji, jak pisze wydawnictwo, najwyraźniej wciąż pozostaje pod wpływem skandalicznego byłego szefa kancelarii prezydenta Andrija Jermaka, który ustąpił ze stanowiska z powodu skandalu korupcyjnego. Tak właśnie napisano w wydawnictwie The Economist. I to skrzydło jest nastawione znacznie mniej zdecydowanie, zauważają dziennikarze wydawnictwa The Economist. Wydawnictwo dodaje również, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wydaje się balansować pomiędzy tymi dwiema stronami, ale jednocześnie wciąż zachowuje własne stanowisko, własne pomysły i własne spojrzenie na całą tę sytuację. To znaczy, no tak, możliwe, że tak. Na czym to może się opierać? Na wypowiedzi Wołodymyra Zełenskiego, którą niedawno udzielił innemu wydawnictwu Politico, gdzie powiedział, że wiecie, Ukraina jest gotowa na kompromis, tylko że ten kompromis niekoniecznie musi dotyczyć kwestii terytorialnych. I to wszystko. Rosjanie natomiast przyjechali do Genewy rozmawiać o terytorium, ta jak rozumiemy. I o tym mówił ostatnio również Pieskow. Jeszcze jeden materiał, o którym po prostu przypomnę, ukazał się także kilka dni temu. To wydanie The Atlantic, a autorem tego materiału jest Simon Schuster, który dwa lata temu napisał książkę o Zełenskim, nagrodzoną wieloma nagrodami. Bardzo dobra książka. No ale dlaczego to jest ważne? Simon Schuster, który ma dostęp do źródeł wewnątrz kancelarii prezydenta, ma dostęp do samego prezydenta Ukrainy, Wołodymyra Zełenskiego. I właśnie w tym materiale Simon Schuster, to było dosłownie w weekend, mówi, że nowym szefem grupy negocjacyjnej jest Kyryło Budanow. Jest bardziej skłonny do kompromisów w kwestii terytorialnej niż poprzedni zespół. I on tam nie nazywa, że poprzedni zespół to ludzie Jermaka, to otwarcie pisze The Economist. Simon Schuster pisze, że to po prostu był poprzedni zespół, a więc materiał faktycznie pokazuje ten sam problem, że istnieją dwie różne postawy. Teraz. I nie rozumiem, jak można wysłać grupę negocjacyjną pod przewodnictwem lidera, co nie ma wpływu na drugą stronę, na drugie skrzydło. Jeśli naszym głównym negocjatorem jest Budanow i on uważa, że nadszedł już czas, że to jest otwarte okno, które może się szybko zakończyć, to po co nam jeszcze jedna grupa? Po co więc, jeśli wierzyć tym dwóm wydawnictwom, prezydent Ukrainy balansuje, ma własne pomysły i przeszkadza w pracy zespołowi negocjacyjnemu? Zespół negocjacyjny ma swoje ramy. I jeśli został tam wyznaczony lider, to znaczy, że powinien on odpowiednio te ramy reprezentować i prezentować. Dlaczego w ogóle pojawia się temat, że Ukraińcy nie mogą się między sobą dogadać? Przyjaciele, myślę, że to może być zwyczajna zmowa. Kto jest spiskowcem Simona Schustera? Nie wiem. Kto jest spiskowcem źródła Simona Schustera? Źródła The Economist? Bo cała ta historia, ona jest bardzo pokręcona.
Tworzy to w zasadzie zły wizerunek Ukraińców i dlatego wracam do tego, to od czego zacząłem. Dlaczego Trump bardziej naciska na Ukraińców niż na Rosjan? Prawdopodobnie dlatego, że wśród Ukraińców w pewnych momentach pojawia się dziesięciu hetmanów, u kogoś otwiera się okno, u kogoś okno się zamyka, potem pojawiają się te wszystkie materiały, a potem wychodzi na jaw. Donald Trump nagle dziś rano mówi coś takiego, no Ukraińcy, już czas siadać do negocjacji. To powinno być, po prostu usiądźcie.
Tak jest zdecydowanie o wiele wygodniej i znacznie bardziej komfortowo, co widać na pierwszy rzut oka. O, spójrzcie teraz bardzo uważnie na te wszystkie szczegóły, które wam tutaj pokazuję. No więc, po tym wszystkim, co zobaczyliście, sami ocencie. Czy waszym zdaniem to jest faktycznie jakaś realna presja, czy może jednak wcale nie mamy z nią tutaj do czynienia?
To znaczy, że dla Ukrainy już nadszedł czas, by usiąść do stołu. To wszystko. To powinno być łatwe. Negocjacje w Genewie, to wszystko powinno być łatwe. Tak wygląda wizja Donalda Trumpa. A co tam, o czym tam, kto tam dalej, co mówi, dalej jest zupełnie niejasne. No i oto twarze naszych delegatów dzisiaj tutaj w Genewie. Spójrzcie. No Arachamia jest zadowolony, widzę, oto siedzi. Budanow jest skupiony tam, Umerow pośrodku, widzicie? To znaczy kto? Kto właściwie tutaj reprezentuje jakie stanowisko i czy można to uznać za nacisk, czy w ogóle można to uznać za jakieś rozchwianie? Jest przecież druga strona tego modelu, rozumiecie? Można to wszystko wyjaśnić innymi słowami. Jeden z głównych wniosków, jaki można wyciągnąć, to taki, że jeśli prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski nie chce kompromisów w sprawie, jak to właściwie nazwać, poprawnie, szybkiego pokoju, to w związku z tym jest jego otoczenie, które ma inne zdanie. Tutaj wychodzi na to, że teraz jest druga strona. To nie Wołodymyr Zełenski przeszkadza negocjatorowi Budanowowi i jego zespołowi w pracy. To zespół nie chce wykonywać polecenia prezydenta. Tak, to jeszcze gorzej. To jeszcze gorzej. I dlatego pojawia się wtedy kolejne pytanie. Tak, po co tam jeździmy? Słuchać lekcji historii od Miedińskiego? Jeszcze jeden przedstawiciel, wydaje mi się, no wiecie, to taka drugoplanowa rola. Oscara za rolę drugoplanową otrzymuje Papigier, to jest Rheinmetall, dyrektor generalny, który dziś udziela wywiadu, który również moim zdaniem jest odbierany niewłaściwie. Papigier mówi, że wojna będzie trwać, na pewno nie skończy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku na Ukrainie. Wszystko będzie trwało dalej. Ale jeszcze raz, to zostało podpisane. Dyrektor generalny koncernu Rheinmetall. Koncern Rheinmetall, który ma kontrakty na produkcję wszelkiego rodzaju amunicji, jakichś B T R-ów dla Ukrainy. To miliardowa sprawa, która jest finansowana. A co jeszcze ma wam powiedzieć szef ogromnego koncernu zbrojeniowego, który po prostu zarabia na tej wojnie? Że wojna się skończy, wszystko, będziemy zadowoleni. Gdzie? Nigdy w życiu. To jest jego zarobek. On będzie lobbował tę sprawę do końca i rozhuśtywał tę łódź, bo musimy zarabiać. Więc kiedy czytacie takie rzeczy, to chociaż no, ja nie zwracam się konkretnie do was, zwracam się do tych, którzy publikują to jako jakiś niesamowity prognostyk na tle Genewy. Tu tak naprawdę nie ma żadnych prognoz. To absolutnie o niczym nie świadczy.
A to może oznaczać, że rozmowy w Genewie, które analizuje Instytut Badań nad Wojną w Ameryce, próbują wyjaśnić, czego oprócz terytorium Rosja chce od Ukrainy. Rozumiecie? Tutaj też. Czego chce Rosja? Już tam rządu tymczasowego zewnętrznego zarządzania, które nadzoruje Organizacja Narodów Zjednoczonych. Krótko mówiąc, wszystko się powtarza. Wszystko, co było w Jałcie w latach czterdziestych w dwa tysiące piątym roku. Rozumiecie? Swoją drogą okrągła rocznica, tak właściwie mamy teraz, bo konferencja jałtańska odbywała się w drugiej połowie lutego. I teraz to samo, czyli to, co wtedy dotyczyło Polaków, teraz rozgrywa się na Ukrainie. Tylko teraz nie walił. Tam rządzą jakiś Żurawlew, Ławrow, Riabkow i tak dalej i tym podobni. Nie ma to znaczenia. Wszyscy są generałami K G B. Nie ma to znaczenia. Realistycznie rzecz biorąc, mówię ci, że to nie ma znaczenia. Tutaj. I to sugeruje, że jest to reakcja na oświadczenie Zełenskiego, że Ukraina jest gotowa na kompromis, ale niekoniecznie w kwestiach terytorialnych. Czy jesteś gotowy na kompromis? No cóż, czas wziąć się do roboty i zrezygnować z innych zadań. To jest niekończąca się historia. A ta historia, jeśli toczy się publicznie, to jest badanie gruntu, sondowanie, wszystko co tylko możliwe. Ale to nie jest konstruktywne. I myślę, że jeśli dziś padło oświadczenie, że nie będzie żadnych szczególnych nowości, to oznacza, że od tej osoby, której zresztą nie do końca ufam, prawdopodobnie wciąż istnieje jakaś opcja i wciąż można w jakiś sposób osiągnąć konstruktywne rozwiązanie. I ten papież, o którym wspomniałem, naprawdę teraz się niepokoi. To znaczy on bardzo chce, żeby wojna nie skończyła się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale istnieje szansa, że zakończy się właśnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To jest niepokój. Dlatego proszę, poczekajmy cierpliwie do jutra. A wtedy zobaczymy, co z tego wszystkiego nam wyjdzie. Zastanawiamy się, w jakim nastroju obudzi się jutro Donald Trump i co nam opowie prosto z pokładu samolotu numer jeden.